I, i co? I w razie, w razie W będzie to składany vlog, więc yy... no to dobra, to zobaczymy, co się będzie działo, bo jest sporo pracy, więc też i trochę człowiek tak, no niestety, jak chce właśnie sam e, coś kręcić, to tego czasu takiego dla, dla mnie brakuje, ale jakoś to pewnie pogodzimy, więc myślę, że, że, że się spotkamy e, w miarę szybko. Także ja sobie teraz e, zacznę moją robotę, którą muszę w sumie dzisiaj skończyć. W każdym razie dziękuję, że, że ktoś zagląda, że ktoś jednak patrzy i e, cieszę się, że, że jednak pomimo tego mojego braku czasu, no staram się tutaj być i, i e, myślę, że, e, że chciałabym, żeby mnie było więcej, no ale wiecie, jeśli tak praca zdominuje e, ten taki mój, e, mój prywatny czas, to, to jest tak trochę ciężko, ale to jest wszystko do ogarnięcia, to jeśli będzie czas, będę. Jeśli nie będzie tego czasu, będzie mi po prostu mniej. Także jeszcze raz dziękuję, że, że ktoś zagląda, że ktoś to <laughs> i słucha i, i będzie jeszcze milej, jak ktoś pozostawi jakiś ślad w komentarzu czy, czy łapka w górę. Także dziękuję i do usłyszenia. Nie wiem, czy jedliście wcześniej e, tą ala dubajską czekoladę, ale powiem szczerze, że akurat właśnie ta nawet jest niczego sobie, więc <laughs> dawno nie jedliśmy słodkiego, oprócz tego wczorajszego <clears throat> dnia Thanksgiving, to yy, dzisiaj sobie po prostu jeszcze zrobimy taką rozkosz duszy na, na niedzielę. I nie wiem, czy jedliście też te bułeczki, te, nie wiem, jak one się nazywają? Seed chyba, jakoś tak. Właśnie. Mm. O, te. Naprawdę. No jak są świeże, <laughs> to są dobre. Chociaż nawet dwudniowe też nie są niczego sobie, więc to tyle <laughs> z zakupów lidlowskich.
Snowfall soft like whispered dreams, crisp air bites, but the laughter beams. Footsteps crunch on the frozen street, candles flicker where hearts meet. Snowflakes and laughter fill the night, Family close and the firelight. Friends by the tree singing old time rhymes. This is the magic of Christmas time. Oh, woolen scarves and tangled lights, frosted windows, cozy sights. Stories told by the fading glow, warmth inside while the cold winds blow. Every hug feels like a gift. Every smile gives spirits a lift. Snowflakes and laughter fill the night. Family close and the firelight. Friends by the tree singing old time rhymes. This is the magic of Christmas time.
O, jakie gorące.
No to ty jeszcze w piżamie?
I jeszcze w piżamie. I jeszcze włosy.
No i co, już jesteś umalowana?
Nie, jestem już ubrana, ale uma <laughs> umaluję się, umaluję się, jak zjem śniadanie. Dobra?
Dobra.
Już? To jest kiedy?
Już.
Kurde, ile tu jest kota?
A teraz już jesteś umalowana?
<laughs> No, nie wiem, będzie to widać? Może tak będzie widać, może z tej strony. Jestem już umalowana?
Nie no, tak, tak to nie widać.
Nie? Tak?
Może.
Tak, jestem już umalowana. Wychodzimy, wychodzimy. <laughs> Jesteśmy gotowi. Nie wiem, jak to trzymać, żeby... Bo tam wiem, że chyba dotykałam palcem yy, i było słabo słychać. Tak. Trzymałam, pal trzymałam palucha przy mikrofonie.
Gdzieś ten kruk łaził po dachu.
Nie?
O ten.
Jest słoneczko, jest życie, jest... Jest fajnie. Nie wiem, ludzie to oczekują, żeby, kurde, yy, w grudniu po południu było, nie wiem, z dwadzieścia trzy stopnie. Jeśli tak, oczekują czegoś takiego, to zapraszam do Hiszpanii albo do ciepłych krajów, tam gdzie tak właśnie jest. Uważam, że jak na, <laughs> na warunki angielskie to jest, no to jest delicious. Jedziemy załatwić parę spraw. Jedna najważniejsza to mój lekarz i Później pewnie jakieś szybkie zakupy, jakieś coś na, na obiad, coś do zjedzenia dziś i jutro. Także, także tak. Dzisiaj chyba Gradys miał, nie wiem, co on oczekiwał. <laughs> Cały czas łaził z tą kamerą i, i się pytał, czy jestem umalowana. O co tu chodziło? Może on później coś dogra, może, może on robił <laughs> jakiegoś vloga, ale, ale wychodzę z założenia, że no jeśli rano wstałam, to przecież nie byłam piękna. No, ja nie wiem, jak, o, jak one to robią, że wstają rano i są piękne, e, mają pięknie nakryty stół. Także jak najwyżej wrócimy, jak najwyżej wrócimy, to oj, to najwyżej dokończę tą myśl odnośnie właśnie takiej e, nie tyle co prawdy, fałszu, co jak to się mówi?
Nie wiem, co ty chcesz powiedzieć.
No, że wszyscy chcą być, nie wiem, na tych Instagramach, na tych TikTokach, na tych YouTubach, nie wiem, tak, tak wspaniali, tak kurczę, przedstawiający się, no nie mogę zapłakać, nie mogę być skrzywiona, no nie mogę y, mieć złego dnia, nie mogę... I tak można wymieniać w kółko, ale no hello. Nie każdy, ży, życie, no nie, chyba nawet w tej wspaniałej, kochającej się pary, czy kogokolwiek, nie składa się chyba tak, że po prostu codziennie jest słodko i codziennie jest um, um, w taki sposób, że no jest wszędzie posprzątane, zlew jest czyściutki, e, ubikacja wyszorowana, prawda? No chyba tak nie jest, nie?
Nie jest wyszorowana ubikacja?
Jeśli nie jest, to wyszorujesz, no. I też, wycho- i też wychodzę z założenia, no kurczę, <laughs> o właśnie.
Ja?
Mężczyźni to uważają, że w domu nie mają swoich obowiązków.
Ja akurat jestem zajęty. No ja prowadzę.
W tej chwili, ale jak wrócisz do domu, to równie możesz to zrobić, no.
No.
Chociaż nie, ja nie narzekam, bo u nas są w jakiś sposób tak porozdzielane te obowiązki.
No mogę.
To też nie jest tak, że ja non-stop na przykład siedzę przy tym, czy, e, czy przy myciu, czy przy praniu, czy no wiecie, o co mi chodzi, ale uważam, że mężczyzna też chyba w domu się udziela, prawda? Nawet jeśli dzieci są już odchowane, czy, czy, czy no to nie jest hotel, prawda? To nie jest hotel. To jest dom, w którym powinno tętnić życie i właśnie życie zbudowane na takich małych szczegółach, bo zawsze powtarzałam, zawsze. Nawet jeszcze jak kurczę, człowiek chodził, e, początek Liceum. Wszyscy mówili, że życie to właśnie powinno być, składać się właśnie z tych takich najważniejszych struktur, że właśnie on powinien ją kochać. No tak, ale kurczę, żeby do tego doszło, to są, to są właśnie takie małe rzeczy, które każdego dnia składają się. Gdzieś tam to właśnie to puzzle się tak ładnie składa, więc Boże, to się już tutaj wybudowało.
No tak. Ten jak stoi tu autobus, kurde. No stoi.
Także my sobie pojedziemy i jeśli znajdę chwilę czasu, to, to jeszcze coś dokończę w domu. Także do później. Jeszcze chwilę na... No, Paul zjadłeś, a tutaj są... A, to są lejsy. Jest w domu zielona cebulka.
To jest twoje.
Podzielę się z tobą. Ptasie mleczko, ptasie mleczko. Tyle kosztuje. Strasznie wszystko podrożało. Strasznie. Zawsze jak <laughs> chcę nagrywać, to wtedy pojawia się najwięcej ludzi. Najwięcej ludzi wtedy jest w kolejce.
To nie jest naprawdę najlepszy pomysł.
On mówi, że to nie jest najlepszy pomysł. I w sumie może ma rację.
To nie jest to lepsze.
No i znalazła się nasza kawa.
To nie jest to.
Nie? Tu jest. Tu, tu.
Czy ja, czy ja piję czekoladę?
Jednak znalazła się nasza kawa. To właśnie o tej kawie mówimy. Że właśnie tej takiej smooth. Ona wtedy właśnie z takim, z tym e, mlekiem, mm, pokażę wam, to naprawdę wychodzi znakomita. Tu. Więc, o nie, no teraz będzie pan rozkładał. Myślałam, że coś nagram, ale nie nagram. Tradycyjnie serki <laughs> miejskie, one są codziennie, codziennie, każdego dnia, nie wiem już przez ile, e, pod różną postacią. A co ty lubisz? A co ta kota tutaj chce? Ach tak, ach tak. Dawaj myszkę, dawaj myszkę. O, o. Kto się teraz tak tutaj bawi? Kto tak tu się mi tutaj bawi? Kto się mi tutaj bawi? Kto tu mi się bawi? <laughs> Co ty robisz? Dawaj myszkę. Dawaj myszkę.
Ma takie myszki <laughs> i lubi się bawić myszkami. Lubisz się bawić. Dobra, co dalej? Um, jakiś czas temu, nie wiem, jakiś czas temu, jakiś dobry czas temu, um, tylko właśnie nie, nie pamiętam, czy to jest ta. Jak sprawdzę, to wam powiem, czy to była ta. Ale tak mi się wydaje, że właśnie chyba z Lisnera. E, taka sałatka e, warzywna. Zdecydowanie lepsza. Znaczy chodzi mi o... Wiem, że też jest na przykład w polskim sklepie. Hmm, kiedyś ją kupowałam. Nie pamiętam właśnie, z jakiej to ona była firmy, ale w każdym bądź razie za bardzo było kwaśno, za bardzo było czuć ten ocet, tak mi się wydaje. A w tej, właśnie w tej, e, w tej e, naprawdę jest w miarę znośnie. Jeszcze coś? Czosnek. Czosnek z Morrisona jest naprawdę bardzo dobry. Nie wiem, nie wiem dlaczego mi się zachciało, ale przez to, że właśnie <laughs> widziałam e, te bułki, wzięliśmy bułki i sopoka, sopoka, <laughs> więc przynajmniej będzie do bułki. Dawno nie jadłam sopockiej, więc po prostu czasami sobie człowiek przypomni. Coś jeszcze? Grady sobie, co kupił, dokupił sobie mm, ketchup. Zawsze jak na przykład gdzieś wyjeżdżamy albo e, wiem, że nie będziemy na przykład długo w domu, e, bo właśnie są jakieś sprawy na mieście, by je załatwiać, e, albo w ogóle gdzieś, mm, gdzieś z, z klientem, to, to właśnie Oshee zawsze mnie ratuje, bo butelka wody, yy, czy też mam, ale tu mam od razu witaminy. Jest tego mniej, nie jest mi za ciężko. I tylko akurat takie były. Majonez <laughs> do jajcachów. Yy, więcej Oshee. No i tym razem sobie yy, wzięłam ja z Neski, nie wiem, nie piłam z Neski tą e, decaf, a to jest właśnie ta Gradysowa, ta smooth. Nie wiem, czy ją to dobrze tutaj widać, czy nie. Ale właśnie to tej nie mogliśmy upolować na... Było pełno tamtych, ale tych, tej akurat nie było. Dobra, to ja zabieram się do, nie wiem, zrobienia sobie, zrobię sobie chyba, wiem, ostatnio o, piję cały czas tą Digest.
E, pokażę Wam jeszcze akurat teraz, w tym okresie, grudzień chyba i styczeń, te malinki i te jeżyny w Lidlu yy, naprawdę są dobre. Dobra, bo mi się woda zagotowała, a ja nawet tego nie zalałam. A, miałam wam pokazać mleko. Ja akurat na chwilę obecną do doinki dolewam sobie tą bez laktozy, a ta to jest, yy, to jest to mleko, które też używają Black Street, tak? Oj, Black Street, Blank Street, tam gdzie robią matchę, gdzie robią też tą dobrą kawę. No to właśnie to jest, to jest właśnie taka typowo barista, ale to, to mleko po prostu jest bez żadnych świństw, po prostu.
Ziemniaki, frytki ze słodkich ziemniaków.
Frytki ze słodkich <laughs> ziemniaków. Mamy jeszcze wczorajszego chickenka. To idzie do airfryera. No, to wrzucamy już?
Mhm.
Wrzucaj to. No, to dzisiaj będziemy mieć taki szybki obiadek. Niech się robią frytule. Te z czerwonych właśnie e, ziemniaków naprawdę są e, naprawdę dobre. To są właśnie o te. I szczerze mogę je polecić. Jak na przykład coś na szybko. Tak. Tak. Tak będzie praktycznie każdego poranka albo...
Jak to każdego poranka.
Co ty gadasz? Dzieciaczki, jakie maleństwo, jak to fajnie wygląda. I idą w tych swoich odblaskowych uniformach. Jest znów słoneczko, więc jest życie. Eee, w skrócie, co będzie dziś? Jeśli będzie coś dziś. A jeśli będzie, to szybkie zakupy, później szybka kawa, później y, trochę pracy, później coś tam i, i co? I w razie, w razie W będzie to składany vlog, więc yy,
Ajajajajaj.
Ale że ich tyle się nazbierało.
Także teraz jedziemy szybko po chociaż dwie bułeczki, to się mówi, i będzie na, na lunch. Jesteśmy już w domu. Trochę się, trochę się zeszło, a, i trochę kupiliśmy. Także pokażę Wam szybko, co, co mam. To Gradys będzie nam wyjmował malinki. O, no, nie, myślałam, że coś. Malinki. Akurat większość była poprzecenianych, więc, ale jeszcze ma datę dobrą, w sensie dzisiaj, a my takie rzeczy zjadamy bardzo szybko. Masło, pomidorki, nie wiem, może i są dobre. Następne pomidory, następne pomidory. Lubimy dużo pomidorków. Te, te organiczne, jak ostatnio kiedyś kupowaliśmy, też były naprawdę bardzo dobre. Maliny. Aż tyle malin wzięliśmy?
Bo wzięłaś tyle.
E, dzisiaj sobie zrobimy mm, rybkę. Więc... A rybkę, e, e, rybkę sobie, czyli łososia sobie zrobimy, już Wam chyba kiedyś też to pokazywałam, właśnie z tymi e, mm, słodkimi ziemniaczkami.
To jest łosoś.
<laughs> Parówki. To jest czasami, naprawdę czasami jak się coś zachce takiego dziwnego, to, to właśnie nawet nie wiemy sami, co dzisiaj zjemy. I czasami tak mówimy, ty, a może parówki zjemy? Dobra, jedziemy dalej. Mięta do... Zawsze sobie z samego rana robię wodę z cytryną i z miętą. Serek taki. O, znowu kolejne maliny. A to te, o których już Wam mówiłam. Właśnie te naprawdę z Lidla, te i te jeżyny są naprawdę rewelacyjne. Tego to nawet nie pokazuj.
Dlaczego? Ale to przecież nie dla nas.
Weź. Dobra, pokażę, <laughs> pokażemy Wam, co właśnie Anglicy w pracy jedzą. Oczywiście ja zrobię mój placek, bo uważam, że będzie lepszy i zdrowszy i zdecydowanie smaczniejszy. A Anglicy jednak, jak właśnie są urodziny, a że Gradys teraz będzie miał urodziny, to właśnie taki, nie powiem co. <clears throat> A ostatnio właśnie ktoś tam u nich miał urodziny i e, właśnie te, mówię, Boże, dlaczego taki badziew kupujesz? No ale oni takie właśnie kupują. Następny Następny. Nie wiem, może to ktoś lubi. Ja za tym nie przepadam. Wręcz nawet mną rzuca, jak trzeba to spróbować ugryźć. To jest tak słodkie, to jest tak ohydne. Kolejny serek. Jezus! Teraz wzięliśmy taki serek. Jak byliśmy na Thanksgiving, Caitlin, oczywiście to tamten był chyba z Waitrosa. My akurat tutaj w pobliżu nie mamy. Jak będę, to e, oczywiście go zakupię. Ale ten też jest e, z skarmelizowaną e, cebulką. Więc e, tam to było przepyszne. Zobaczymy ten. Także jeśli ktoś już też to próbował, to może powiedzieć, czy, czy warte. Kupujemy takie szoty z Lidla, chociaż kupujemy też te, te inne. Zaraz Wam pokażę. Burrata. Tutaj już od jakiegoś czasu Gradys sobie e, robi e, taką sałatkę z, e, z tych, e,
To są pomidory.
z tych suszonych pomidorków. Mm, Feta. Kolejny serek, tylko teraz e, pan prezydent. Zobaczymy. Nasz chicken. Ostatnio nie kupujemy ani piersi, ani nic, tylko same te, te mini fillets. Więc robimy w przyprawach i od razu na patelnię. Ala Actimelki. Tutaj troszeczkę był skład lepszy, chociaż to też nie jest żadna rewelacja, jeśli chodzi o Actimele, ale no zobaczymy. Zobaczymy. Oczywiście oliwki do tej, do tej jego sałatki. E, oliwki takie, pomidorki suszone e, w zalewie takie, takie oliwki, jabłuszka, orzechy pecan do, do ciasta, też z Lidla. E, te z Lidla są, nie wiem dlaczego ostatnio polubiliśmy się z Lidlem. E, są zdecydowanie mm, może minimalnie lepsze, jeśli chodzi o składy, niektóre te, te artykuły. Akurat tu jest ich więcej niż na przykład w Lidlu, niż w Aldiku.
Do mycia hand wash. Nawet, nawet w miarę ładnie pachnią, nie wiem. Blackberry and Bye. Oczywiście. I to jest mój grzech. Ja już to próbowałam. Hmm. E, tylko, że ładnie, tylko, że ładnie wygląda po prostu.
No to
Czy fakt, rzeczywiście, naprawdę, <laughs> jeśli chodzi o... Um, to ładnie wygląda, ale w smaku to jest ochyctwo.
Nie, te są dobre.
Nie. E, kolejne. Ach, nawet, to jest nawet chyba szkoda pokazywać coś takiego. Dobra, to jeszcze, jeszcze co zostało? Zostały, a, zostały bułki, a, a, zostały oczywiście nasze y, te z...
Bułki.
Matko, matko, z pumpkin seed. To są dyniowe. Dyniowe.
Tak, pestki z dyni.
No, pestki dyni. Te ręczniki z Tesco, które mają napisane Super Soft Hand Towel, to one właśnie są naprawdę gatunkowo, po prostu gramaturę mają zupełnie inną niż te, te troszeczkę zwyklejsze i ładnie się użytkują. No to chyba, to chyba byłoby na tyle. Tyle kupiliśmy z takiego szybkiego naszego wyjazdu. W sumie zapomniałam nagrać początku, jak robiliśmy <laughs> to ciasto. Pokażę Wam, jak już wygląda, jak już jest wlane. Uwierzcie mi, że na pewno będę robiła go jeszcze pewnie z nieraz jeszcze przed świętami, więc obiecuję, że pokażę. A w tym momencie jest właśnie marchewka starta na grube oczka, jabłko tak samo na grube oczka, orzechy pikam i no cała ta masa z tymi przyprawami takimi korzennymi, więc myślę, że będzie fajnie, że urośnie fajnie, bo tfu, tfu, no zawsze wychodziło dobrze, więc myślę, że i tym razem wyjdzie dobrze. Szkoda, że naprawdę nie, nie czujecie tego zapachu. Po prostu te przyprawy właśnie te korzenne, takie do piernika, e, e, pracownicy będą za, zadowoleni. Jednak takie domowe ciasto e, to jest domowe ciasto, bo to angielskie to, to jest coś okropnego. To, co nawet wam pokazywałam, to ja nawet nie wiem, jak to można, jak to można jeść. Także no, szkoda, że nie czujecie tego, tego zapachu.
Rhymes. This is the magic of Christmas time. Yeah. Hot cocoa steam, a crackling flame. The world slows down, we're all the same. Love wraps us tight, it's so divine, a treasure we share.